Nie no, jest kurwa stara grafika normalnie z Fortnite'a. Mi się wydaje. Aha. Dobra, kurwo, pompuję ci starą dziwkę. Ej, pierdnę. Kurwa, jak jakaś ten łódź mot moto tego motorowa.
Stary, będziesz miał teraz sto H P.
Kurwa, teraz to ja dzwonię do Gosi, kurwa, Kłosowskiej.
Zamknij mordę, pecie, no.
Dzwonię do Gośki Kłosowskiej.
No i a twój stary to Zonik to taki debil.
Dzwonię do Kłosowskiej, nie żartuję.
No zamknij mordę.
Siema Raszplico, dzisiaj będziesz rozjeżdżana po streamie, kurwa. Kumplami wpadamy.
Dobra, zamawiam tobie tonę węgla, stary, na ten adres twój śmieszny.
No, no. Nasmaruj sobie tam pizdę porządnie, elo.
No, zamknij mordę.
Taka rozmowa prosta.
Jestem chyba chory. Jestem chyba chory, kurwa.
I tak się odgrażają jakieś małolaty. No, w tym roku biję, w tym roku to ty możesz spermuszkę, kurwa, z kutasa zjadać, dzieciaku, bo nigdy nie, nie będziesz w stanie pobić, kurwa, wielkiego mistrza, który, który rekord już ma chyba z dwanaście albo z trzynaście lat. I co roku się odgrażają jakieś małolaty, ale kurwa, ja to naprawdę trenowałem, a wy to zsiecie, kurwa, ojcu chuja i nigdy nie dogonicie mnie poziomem. Nie, ziomuś? No właśnie. Esa. Zawsze chuja do dupy. Pierwszą osobą, co ogarnia i potem będziesz uczył innych na innych pro... O kurwa, na innych produkcjach.
Ziemię to się zesrałeś ze strachu i nie fikaj, bo wszyscy wiedzą, jaka jest prawda. Judasz Team. Bóg wpłacił sześć złotych, skończ pierdolić mitomanię, oby ci się spaliły te pierniki zajebejn.
siedem metrów pod ziemią to się zesraje ze strachu i nie fikaj, bo wszyscy wiedzą, jaka jest prawda. Słuchaj, Judasz, jak będę chciał, to cię wymarzę z Biblii. Taką mam moc, więc ty tam lepiej cicho siedź. I jakby, jak masz zamiar, zamiar mi tak kurwa gadać takie pierdoły, to przynajmniej sto złotych w tym donajcie. A nie ty mi będziesz za szóstkę obrażał moją prze, prehistoryczną postać. Skończ pierdolić mitomanię, oby ci się spaliły te pierniki zajebane. Aha, i Bóg używa takich wulgaryzmów. Jesteś podrabiańcem, człowieku. Jesteś podrabiańcem. Zdemaskowałem cię.
Ja lubię kurwa kryształ, yy, na, no oczywiście na pierścieniu i... Pieniądze koło wrocławski młyn. Wrocławski kurwa młyn! Wrocławski młyn! Młyn! Wrocławski młyn! Młyn! Yeah! Młyn! Czekaj, bo tu policja stoi, kurwa.
Dobrze, ma wyjebane na policję.
Skuj mnie w kajdany, kurwo, chcę iść do paki.
Za co mnie chcecie zakuć? Za co?
A to nie, to security, kurwa, to chuj.
No to security, to wyjebane.
A nie, to dobra. To...
O kurwa. W końcu ciepły moczek. O tak. W końcu ciepły moczek leci na ściankę. O, ciepłe siuśki. O je. O je. O je. Kurwa, litr sików na ścianę leci. O je. <laughs>
Kurwa! Ha! Nie, no nie, no nie dam rady!
I rzucaj od razu ten.
Bez, bez forta? Mały, dwa małe forty, dwa małe forty na razie.
Ej, dostaję spama, dostaję spama mocnego. Ja nie żyję, dostaję
Kurwa, u...
spama. Bierz moje rzeczy.
Nie, nie bierz. Leżę też, kurwa!
Takiego spama dostaliśmy.
Pierdolę! Kurwa, Jacob, rozkurwiam ci kanał na YouTube.
O kurwa.
Jeba impulsa gdzieś.
Ale stary, wiesz jaka to jest, wiesz, wiesz jakie to jest uczucie, jak mama wyławia zwłoki syna z Odry, kurwa, w czarnym worku? To jest przejebane.
Nie.
No i w G T A oczywiście, Ale mnie mega wkurwili, jestem wkurwiony, kurwa.
Nie, no. Nie ma sprawy, nie, Nie, ma, nie, Maciek, Maciek.
Nie, mega.
Walemefe podarował sześć złotych. Śląsk pochodzi z Bończy, gdzie chuj z dupą się łączy S.
A ty pochodzisz, kurwa, z Bałtów.
Ej! Ej! Przepraszam, sorry,
Ale jak, jak na przykład sobie idę na te dziwki tam do burdelu, to mogę
Ale to nie, nie są dziwki, a nie jest...
Ale dobra, ale dobra, no to, no to, no to tancerki, to ja mówię, to ja mówię, dobra, ale słuchaj, ja mówię do niej, kładź się, kurwa, sram na ciebie. To za dwa koła mogę na nią nasrać, na przykład do mordy?
nie możesz, Ale to co mówisz jest
A, to chuj, to jebać ten burdel, twój, kurwa.
A co to jest?
Klub z pokazami artystycznymi.
No to ja mówię, pokaz artystyczny gówno, jej stram na nos, kurwa, ona wciąga strakę, nie? To nie przechodzi to?
Może się zaje...
Zobacz, kurwa, co typy piszą, X D, X D, kurwa.
Może się zaje...
Miejsca.
Mógłbym tu nawet mieszkać. To jest fajnie.
No. No.
No, no, no. From Mahatiko Jondo Sata Fafsifo Amenia Hanyo Andu Dibe. Ale ją porobiłem, co? Czekaj, muszę butlę puścić. Wycofanie, wycofanie szybko, bo się zaczarzy. To jest cytryna malina. Jak widzę, ona chyba będzie mocna, także to bym... Tak. Tak, no. Nie, nie, niżej.
A zimne pani ma te setki tam?
Oto, właśnie. Dziękuję ślicznie.
Zimne są?
I kartą będę płacił.
Co ty masz? Co ty dajesz tu? No to daj sobie do portfela nam. No dobrze, dla mnie też.
Dziękuję ślicznie, miłego wieczoru życzę.
Yy, I tego setę, setę miętowej, żołądkowej gorzkiej z lodówki. Dwa razy. Dwa razy. Jest taka? A jakie ma to?
A może bym sobie jeszcze kurwa jednorazowe zajebał? A ty to moje piwo jest, to po co ja piwo brałem? Uznam go i go kurwa wyzeruję i nie zezgonuję. Nie zezgonuję. A co lepsze, zajebiemy komuś taką sztukę na rynku, że będzie se wstawiał kurwa jedynki. Oczywiście w G T A, tak? G T A, G T A, kurwa, bo trzeba tak powiedzieć, bo jesteśmy na kurwa głupim Twitchu, a G T A tak zrobię, bo... Dobra, ja walę kurwa teraz takiego...
Walisz łyka, takiego potężnego, że połowy nie ma.
Halo! Young Multi! Wow, dziękuję Young, dziękuję Young Multi, kurwa, twoje zdrowie.
Zdrówko.
Walę tego szota, kurwa, miałem go nie pić, bo skończę pod mostem, ale chuj. Dziękuję ci Multi za rajda. Kocham cię, kurwa. O kurwa.
Maciek, nie żygaj!
Ten szot, nie żygałem, tylko plułem. Ten szot miał z dwieście procent, kurwa, alkoholu z tego.
A gdzie my idziemy?
Mam na kiku streama.
Nie!
Mieliśmy iść na, mieliśmy iść na Leopolda.
Zapraszam.
Idziemy napierdalać bezdomnych.
Mieliśmy...
Teraz ja zadaję pytanie. Miała takie fajne cyce, takie kurwa tuturu, czy takie kurwa raczej wo wory z piachem, takie psie ucho? Naturalne, naturalne cyce, a nie psie ucho, takie kurwa wiszące. Do pasa, no to zajebiście, to zajebiście. Siema ziomek. Jak się nazywasz?
My name is Maciek.
zero dwadzieścia dwa podarował
I'm kurwa fucking skurwysyn. I'm fucking skurwysyn. <laughs> I'm fucking skurwysyn, yeah. Uh, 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 uh.
Teraz. Wydostańmy się stąd. Ruchy.
Mordeczki, Konop żyje. Jest już uratowany. Powtarzam, Konop żyje. Jest już uratowany. Teraz ratuje jego Relix Arasaka Tower. Powtarzam, ratuje jego Relix Arasaka Tower. Tak mi pokazuje tutaj wskaźnik. Dziękuję bardzo. I to jest właśnie, to jest właśnie to, że...
Jak nie? Ale zobacz gość.
Że pan umie się podzielić. I to jest, to jest wspaniałe.
Ja
A ludzie tacy, co są majętni, bogaci, nie potrafią się dzielić.
Ja się dzielę.
No bo pan jest kurwa mega kozakiem.
Odkiwałem trochę.
Dziękuję. O, diamencik? Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! czterdzieści cztery diaksy? Czy mi się coś pomyliło? O tak. Ej kurwa, tam coś stoi! Zobacz!
Gdzie kurwa?
Tam! Widzisz? Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Wypierdalaj! Wypierdalaj kurwa!
A dobra, to, to kurwa liście.
Ja
ale wyglądało jak człowiek.
No,
chodź, chodź tu dalej. Idziemy tu dalej. Idziemy tu dalej.
O Jezu, kurwo. Jak się posrałem.
Idziemy tu dalej. O, przepraszam was. Ale skąd ten małpiol pierdolony? Skibidi Dorotka mnie zabiła. Serio, nie śmiej do znajomych, bo ja wbijam na łeja, kurwo pierdolona stream snajperska, dziwko. Jakie małpy przyjebane, ty. Uważajcie na nich.
Lecimy tam do niego riftem?
No dobra.
Trzy małpy mi tu tańczą, kurwy pierdolone.
No, Ale wilku, lecimy do nich też tańczymy, kurwa.
Jak?
Nie zabijajcie nas.
no.
Ale rozjebali mnie.
No dobra,
Walcie, nie, walcie ich od razu w pizdę, są na tym tu.
Nie, ja idę tańczyć z nimi, chłopie.
Ja idę też tańczyć z nimi, jak
kurwa, fajnie, że ty się bratasz z takimi kurwami.
O, rozpalili ognisko. Siema, kurwa. Aga, what you like?
Zero ma jedna Dorota leży, o kurwa.
Konsoli, ale cwaniak mnie tutaj kręci się.
Uuuu! To ja czy nie? Uuuu!
Ale to było mocne.
Ale to ja mu zajebałem?
Ty mu zajebałeś normalnie na koniec gry.
Nie, wy go skilopolowaliście chyba.
Nie, ja nie, ja na pewno nie.
To był rankiet na Unrealu, to jest na TikToka, kurwa.
Elita, kurwa.
Wysyłam od razu do mamy.
Ty, wbiłem na Elita i dwadzieścia siedem procent od razu dostałem.
No bo, no bo tam dostajesz właśnie.
Kurwa!
Zabrak,
gdzie awans?
A co ty nie masz awansu?
Ja
Lepszy klip by był jak...
Ja pierdolę.
Jakby był dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Ale też to klipuję, kurwa, i leci to w Fortnite Polska.
Ej, wydaje mi się, że to
O! Ej, gdzie awans? No dobra, jest, kurwa, wybucha ranga! Jo! cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery na świecie, kurwa! What the fuck? Pozdro, kurwa! Tylko Leszka widać na tym, kurwa, nagraniu! Ja. O?
sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt osiem?
No.
Kurwa!
Ja miałem osiemnaście, Champion piętnaście, Eagle dwadzieścia cztery, jaka maszyna!
No.
No,
I wylewiasz jedenaście, ja pierdolę! Patrzcie to!
Mam nadzieję, że to, to naprawdę jest.
Wszystko jest nakręcone, także, także na pewno ten. Nikt nie powie, że to jest ustaw ustawka.
Dostałem twojego skina, dziadyga.
Do lobby wracamy, czy nie?
Aha.
Dawajcie. Próbujemy siedem... Próbujemy siedemdziesiąt uderzyć, jak jesteśmy w takim